Cześć! Dzisiaj rozwiążemy sobie dziesięć zadań, które znalazłem na serwisie Filoma. Będą to zadania z kinematyki, ponieważ zadania no już z kilku działów rozwiązywaliśmy, zadania prostsze, trudniejsze. Dzisiaj rozwiążemy takich dziesięć w miarę przyjemnych zadań z kinematyki i potem oczywiście też przejdziemy do trudniejszych. Napiszcie, czy taka forma Wam się podoba. Korzystając jeszcze z chwili chciałbym zaprosić na mojego bloga Pomyśl Inaczej. Dzisiaj ukazał się dosyć fajny post, co zrobić, kiedy wydaje Ci się, że życie straciło sens. pięć sposobów na bezsens i wypalenie. Naprawdę myślę, że warto do niego sięgnąć. Jak widzicie, jest tu naprawdę trochę ciekawego, trochę ciekawych treści, więc byłoby mi bardzo miło. Ale my przechodzimy do naszej najważniejszej treści dzisiaj, czyli kinematyki. No i zacznijmy od pierwszego. Po przelocie samolotu powstaje smuga kondensacyjna spalin, tworząc na niebie ślad. Ślad ten przedstawia tor, drogę, prędkość, przemieszczenie. O, prędkość odpada od razu. Droga to jest długość toru, czyli ma jakąś wartość, no to też odpada. Przemieszczenie, no gdzie na tym rysunku jest przemieszczenie? Przemieszczenie to jest oczywiście odtąd dotąd, to jest nasze przemieszczenie, no czyli to jest po prostu tor zakreślany przez ten samolot. No i dobra, zadanie drugie. Siedzące na karuze krzesełku karuzeli dziecko poruszało się tak, jak pokazano na rysunku. Odległość dziecka od osi obrotu wynosi dwa metry, czyli nasze R równa się dwa metry. Wpisz w odpowiednich miejscach pod rysunkiem określenia tor i przemieszczenie. To jest tor, to pierwsze, czyli to, co zakreśliło dziecko, a przemieszczenie to jest tutaj przemieszczenie, czyli zmiana położenia. Oblicz drogę przebytą przez dziecko z A do B. Drogę, czyli długość toru. No dobra. Tutaj mamy okrąg o promieniu R. No i widzimy, że to jest jedna druga długości, długości naszego okręgu. To jest jedna druga L tego okręgu, tego długości. Czyli S to jest jedna druga dwa pi r. Dwójka się skraca z jedną druga, czyli wychodzi pi r, czyli po prostu dwa pi metrów. Dobra, przechodzimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze mamy przed sobą.
Maj dwa tysiące szósty. Fajnie, bo te zadania są w większości z matur, więc naprawdę warto się im przyjrzeć. Tomek wchodzi po schodach, różnica wysokości między parterem a piętrem wynosi trzy metry, a łączna długość dwóch odcinków schodów jest równa sześć metrów. Wektor całkowitego przemieszczenia Tomka ma wartość przemieszczenia, czyli zmiana położenia. Był na początku Tomek tu, wszedł tu, czyli tu jest nasze przemieszczenie, odległość od partera do piętra, no i ona wynosi trzy metry, tak więc odpowiedź A. No i mamy zegar. Jeśli teraz na zegarze jest godzina siedemnasta trzydzieści, narysujmy sobie ten zegar, to jaką drogę pokona koniec wskazówki minutowej w ciągu czterdziestu pięciu minut? R równa się dwanaście centymetrów. No i dobra, siedemnasta trzydzieści interesuje nas tylko minutowa, czyli będzie pokazywać tutaj, tutaj minutówka, czterdzieści pięć minut, czyli ona przebędzie aż dotąd. Jaka będzie wartość przemieszczenia? No dobra, tą drogę sobie obliczmy, czyli najpierw tą drogę właśnie, bo o nią nas pytają. S to będzie trzy czwarte razy dwa pi r, no bo tutaj mamy okrąg. trzy czwarte długości tego okręgu to jest nasza droga. To się równa, czwórka z dwójką się skróci, czyli je półtora razy pi razy dwanaście, czyli osiemnaście pi. No już zostawiam z pi, nie będę tego podstawiał, centymetrów. Ok, jaka będzie wartość przemieszczenia końca tej wskazówki? Wskaż również kierunek przemieszczenia i tor ruchu. No tor ruchu to jest oczywiście tutaj, idzie sobie tędy, aż do tego, tego miejsca. Tu było po, położenie początkowe, nazwijmy A, tutaj B, więc tutaj jest nasze przemieszczenie od punktu A do punktu B. No tak, no i tu mamy dziewięćdziesiąt stopni, to jest trójkąt równoramienny, czyli tu mamy po czterdzieści pięć stopni, tak więc tu będzie A, A i tu A pierwiastków z dwóch, z właściwości, z własności funkcji trygonometrycznych, czyli przemieszczenie to będzie A pierwiastków z dwóch, x sobie nazwijmy, to jest dwanaście pierwiastków z dwóch centymetrów.
Oblicz wartość średniej prędkości końca tej wskazówki. E, właśnie, nie średnią prędkość. Tutaj nas pytam średnią wartość prędkości, a wartość średniej prędkości. O co chodzi? Wartość średniej prędkości tutaj nie jest S przez T, tylko tutaj bierzemy pod uwagę X przez T. Bo właśnie szybkość jest związana z drogą. Nie? Czyli ten pierwszy wzór będzie do tego punktu. Natomiast prędkość jest związana z przemieszczeniem. Tak więc dla punktu B wartość średniej prędkości to będzie dwanaście pierwiastków z dwóch przez czterdzieści pięć minut, czyli no, w centymetrach na minutę uzyskamy wynik. No już niech będzie. Tutaj sobie możesz potem podstawić, ewentualnie zamienić jednostkę. Tutaj już tak zostawię. Można oczywiście zamienić to na metry, tutaj na, na na przykład sekundy i uzyskać wynik w metrach na sekundę, pomnożyć razy trzy i sześć i wyjdą kilometry na godzinę, jeśli chcemy mieć tutaj w innych jednostkach. No natomiast tutaj V będzie równe nasze S na T, czyli osiemnaście pi przez czterdzieści pięć minut. Tutaj wynik wyjdzie też w centymetrach na minutę. No i tak jak mówię, mógłbyś sobie zamienić te jednostki. Tutaj pokazuję Ci nie wszystkie rozwiązania od początku do końca, do finalnego wyniku, tylko raczej chcę Ci pokazać sposób rozwiązywania tych zadań, tak żebyś samemu mógł na spokojnie do nich dojść i podobne zadania też rozwiązać. Dobra, to jest nasze czwarte zadanie, też rozwiązane, czyli już rozróżniasz wartość średniej prędkości, prędkość związana z przemieszczeniem, natomiast szybkość jest związana z drogą. Ok. Także przechodzimy do zadania piątego i szóstego. Zadanie piąte. W tabeli przedstawiono wartość drogi i czasu dla ruchu jednostajnego prostoliniowego pewnego ciała. W puste miejsce należy wstawić liczbę. No jak tutaj widzisz, wszystkie te wartości są pomnożone razy dwa, czyli prędkość jest dwa metry na sekundę. Nie, prędkość to jest jedna druga metra na sekundę, no bo to jest S na T, czyli czternaście razy jedna druga to się równa siedem. No i wstawiamy siedem, jest ok. Średnia odległość między Ziemią a Księżycem wynosi tyle. Oblicz, ile czasu potrzebuje odbite od Księżyca światło słoneczne na dotarcie do Ziemi. Prędkość światła to jest trzysta tysięcy kilometrów na sekundę. V to jest S na T, czyli V, to napiszmy, tu jest nasze S. To jest nasze S. A, szukamy T, przepraszam. Znaczy dobrze napisałem, ale napiszmy, że T. Tutaj jeszcze przekształcę. V równa się S na T. Czyli tak jakby zamieniamy to z sobą i wychodzi, że T równa się S przez V. Czyli T równa się trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące kilometrów dzielone przez trzysta tysięcy. No, tu jeszcze napiszę jednostki, żeby Ci pokazać, że rzeczywiście to się skraca kilometrów na sekundę. No i jak widzisz, tutaj nam się skraca, tu wyjdzie jeden przez S, czyli po odwróceniu dzielić przez jeden przez S, to znaczy tak jakby pomnożyć przez S, czyli to wyjdzie trzysta osiemdziesiąt cztery podzielić przez trzysta sekund. Możesz sobie to oczywiście podstawić, tak jak mówię, ja pokazuję sposób rozwiązania, a nie same tutaj wyniki, bo czasem liczenie to rzeczywiście zajmuje sporo czasu. Dobra, robiliśmy zadanie szóste, teraz zadanie siódme. To już nieco ciekawsze. Rowerzyści rejestrowali swoją szybkość. Oblicz szybkości średnie dla każdego rowerzysty. Jeśli rowerzysta A przez pierwszą godzinę jechał z szybkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, a podczas drugiej na skutek zmęczenia jechał szybkością piętnastu kilometrów na godzinę. Tutaj jeszcze napiszmy V to jest S na T. No i tak. Tutaj powiem Ci taki tip. Jeśli droga jest poda- podana w jednakowych odstępach, czyli na przykład połowę tak, połowę tak, czy jedną trzecią tak, potem jedną trzecią tak i kolejną jedną trzecią tak, czyli jest w równych kawałkach, równych porcjach, to wtedy po prostu liczymy to ze średniej arytmetycznej, czyli to będzie dwadzieścia pięć plus piętnaście na dwa. Jeśli sobie z każdego tutaj byś wyznaczył naszą niewiadomą, bo co mamy? V mamy, T mamy, czyli trzeba by z każdego wyznaczyć sobie S i potem tutaj podstawić, to wyszłoby Ci dokładnie to samo. To wychodzi dwadzieścia kilometrów na godzinę. Taka jest średnia szybkość dla rowerzysty A. Natomiast rowerzysta B pierwsze dwadzieścia kilometrów jechał z szybkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę.
a kolejne dwadzieścia z szybkością piętnastu, czyli tu mamy dane S, mamy dane V, czyli nie mamy T. No i tutaj już czas nie jest w jednakowych y, odcinkach, czyli nie jest na przykład godzina i godzina. Musimy sobie go wyznaczyć. Y, Napiszmy sobie, że T, T jeden, czyli y, T, jak powiedzieliśmy, T to jest S przez V. T jeden równa się jedna druga S, bo przez połowę drogi jechał tak. A nie, nie, no tak, dwadzieścia kilometrów i dwadzieścia kilometrów, więc się zgadza, przez V, czyli dwadzieścia pięć. Natomiast T dwa to też będzie jedna druga S przez z kolei piętnaście kilometrów na godzinę. No i teraz korzystamy ze wzoru, że V to jest S na T. No i napiszmy, że V, oczywiście tu V średnia, nie wolno podstawiać tych samych indeksów, no bo wiadomo, tutaj T jeden to nie jest równe czasowi w prędkości średniej, bo tutaj bierzemy już całość czasu. No dobrze, tak więc V średnie to jest S przez T jeden plus T dwa. Tak więc V średnie równa się S dzielone przez jedna druga S na dwadzieścia pięć plus jedna druga S na piętnaście. To się równa S. Teraz zróbmy taki myk, że wyciągniemy sobie jedną drugą S przed nawias i napiszmy jedna dwudziesta piąta plus jedna piętnasta. No i tak, S się skraca, jedna, podzielić przez jedna druga to razy dwa, czyli będzie dwójka na górze, to się równa dwa. A co z tymi ułamkami? No, pomnóżmy sobie to na krzyż, czyli to razy to. No i w mianowniku tutaj będzie ich iloraz, czyli to będzie czterdzieści trzysta siedemdziesiąt pięć, czyli tak jakby to się równa dwa razy trzysta siedemdziesiąt pięć podzielić przez czterdzieści. No i to wyjdzie nam około osiemnaście i osiem kilometra na godzinę. Jak widzisz, wyznaczamy tu po prostu tego, co potrzebujemy do prędkości średniej, albo S, albo T z tych danych, które mamy. No i po podstawieniu zawsze jakoś dążymy do tego, żeby coś się nam skróciło. A nawet gdyby się nie skróciło, to zobacz, jeśli podstawimy za S czterdzieści, no to i tak wyjdzie nie S przez S, tylko czterdzieści przez czterdzieści, więc na jedno by wyszło.
No i nasz podpunkt C rozwiążmy sobie tu obok. Rowerzysta C godzinę jechał z szybkością dwadzieścia pięć na godzinę, a następne dwadzieścia kilometrów z szybkością piętnaście kilometrów na godzinę. Mhm. Yy, więc tak, tutaj mamy dany czas, tu mamy daną V, natomiast tutaj yy, mamy dane S i mamy dane V. No dobra, obliczmy sobie z tego drugiego czas. T dwa to będzie S przez V, czyli dwadzieścia przez piętnaście, to się równa cztery trzecie godziny. No i co? Tutaj mamy czas i prędkość, czyli też możemy obliczyć sobie drogę w pierwszym, bo to droga to jest T razy V, czyli będzie droga równa dwadzieścia pięć kilometrów. A skoro jechał dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to przez godzinę naturalnie przejechał dwadzieścia pięć. No i podstawiamy, że prędkość średnia to jest droga całkowita przez czas całkowity, czyli to będzie dwadzieścia pięć plus dwadzieścia dzielone przez cztery trzecie godziny plus jedna godzina. No i tutaj wyjdzie nam około dziewiętnaście i trzy kilometra na godzinę. Więc też, jak widzisz, fajne zadanie. No i już jesteśmy przy zadaniu ósmym. Rowerzysta pokonuje drogę o długości cztery kilometry w trzech etapach. OK, D to jest długość, cała długość drogi, prędkość w metrach na sekundę. Oblicz wartość prędkości średniej rowerzysty podczas całego ruchu oraz całkowity czas jazdy rowerzysty. No jak to zrobić? Analogicznie jak do poprzedniej. Mamy dane S i mamy dane V dla każdego i wyznaczamy sobie T. Tutaj T jeden równa się S to jest całkowita droga, czyli to będzie jedna czwarta S przez V nasze, czyli przez dziesięć. T dwa z kolei to będzie jedna druga S przez, no zamiast S można też wpisać D, ale napiszmy, że D równa się S, no i to będzie w porządku, przez pięć.
Natomiast T trzy równa się, dobra, to samo co T jeden. No i teraz podstawmy, że ojej, prędkość średnia równa się całkowita droga, czyli no S napiszmy, przez jedną czwartą S na dziesięć plus jedną drugą S na pięć plus jedną czwartą S na dziesięć. No i z tego obliczymy sobie wartość prędkości średniej, a mamy jeszcze obliczyć całkowity czas jazdy rowerzysty. No to wiemy, że T to jest S na V, całkowita droga to jest cztery kilometry, zamienimy to sobie na cztery tysiące metrów, dzielone przez nasza prędkość w metrach na sekundę. Jak widzisz, metry się skrócą i zostanie Ci czas w sekundach. No i tak trzeba by rozwiązać to zadanie ósme, które właśnie teraz zrobiliśmy. Więc jest, jak widzisz, bardzo analogiczne do zadania poprzedniego. Ogólnie tutaj skupiamy się na właśnie takiej przemieszczeniu, prędkość średnia, bo to są pojęcia, które często powtarzają się na sprawdzianach, maturach, więc warto je, mieć to opanowane. Jak widzisz, jest to żonglerka i na tym wzorze V to jest S przez T, no ale czasem można się w tym pogubić. Dobra, zadanie dziewiąte. Oblicz wartość średniej prędkości motocyklisty na prostowniczym odcinku drogi, jeśli pierwszą połowę odcinka przebył z średnią prędkością o wartości czterdzieści na godzinę. No tutaj też analogicznie T jeden, obliczmy sobie pierwszą połowę drogi, czyli jedną drugą S dzielona przez czterdzieści, T dwa to jest jedna druga S dzielone przez sześćdziesiąt. No i podstawiamy, że V średnia to będzie droga całkowita, czyli S przez, wyłączmy sobie od razu jedną drugą S przed nawias, jedna czterdziesta plus jedna sześćdziesiąta. To się nam skraca, dwójka na górze. No i trzeba by rozwiązać ten ułamek i on dałby naszą odpowiedź wyrażoną w kilometrach na godzinę. No dobra, i zadanie dziesiąte. Oblicz średnią szybkość pociągu, który połowę czasu podróży pomiędzy dwiema stacjami poruszał się z prędkością osiemdziesiąt a drugą połowę czasu z prędkością sto na godzinę. No jak widzisz, tutaj są jednakowe odstępy czasu, tak więc korzystamy po prostu ze średniej arytmetycznej, czyli osiemdziesiąt plus sto na dwa daje nam dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tak więc jest to, są to bardzo przyjemne zadania, jak widzisz. Jest to wyznaczanie wszystkiego z tego, no w zasadzie jednego wzoru. I jeśli podoba Ci się taki filmik, chciałbyś więcej, żebyśmy rozwiązywali sobie zadania nie tylko właśnie z filoma kropka org, tylko też innych serwisów, no to daj znać w komentarzu, może daj znać też, jaki, jakie zadania chciałbyś rozwiązać. Podeślij linki, więc na pewno to zrobimy. No i na dzisiaj dziękuję Ci, to by było na tyle. Jak wspomniałem, zapraszam na swojego bloga, na inne też treści, link w opisie. Dziękuję za oglądanie, trzymaj się.